Zawierzam Ci dziś wszystkich z całej Polski.
W uroczystość maryjną 8 grudnia nowa figura Matki Boskiej na Błoniach pod murami częstochowskiego klasztoru rozpoczęła oficjalną obecność w duchowym życiu tego świętego dla wszystkich Polaków miejsca.
Przepiękna figura z marmuru kararyjskiego i to, co ważne, że już są rysy świętej ikony i można powiedzieć, że Matka Boża wybiega człowiekowi naprzeciw, jakby na próg i prosi do domu.
Rzeźba, przekazana Paulinom podczas tegorocznej pielgrzymki ludzi pracy, zastąpiła blisko stuletnią figurę, stojącą tu dotychczas i nadgryzioną już mocno zębem czasu. To dar członków spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych dla Jasnej Góry.
Gościnna gospodyni na nowej kolumnie, bądź nam matką.
Ta zmiana to również dla klasztoru okazja do przeniesienia na polski grunt zwyczaju strojenia 8 grudnia wizerunków Matki Boskiej białymi kwiatami. Przed figurą na rzymskich schodach hiszpańskich wiązankę składa papież.
Będziemy tu przychodzić co roku, 8 grudnia. Rozpoczynamy taką tradycję, bo nowa figura, nowa kolumna, nowe otoczenie. W Rzymie to robią od 70 bodajże 1 lat. My rozpoczynamy dzisiaj. Mamy nadzieję, że tak będzie już zawsze.
Jasna Góra jest żywa i nie ogranicza się tylko do tego, co było, ale tworzy nowe tradycje.
Pierwsze kwiaty przed nową figurą złożył metropolita częstochowski. Dzięki straży pożarnej wzleciał w niebo, by dosłownie być bliżej Matki Boskiej.
Człowiek się wtedy zawstydza, że nie jest dość godny być tak blisko.
Podsumował dowcipnie arcybiskup Nowak. Ludzie, którzy mimo deszczu przybyli na uroczystość, również przeżyli ją bardzo głęboko.
Każdy własne intencje przyniósł. Czasem bardzo głęboko skryte w sercu.
I mam nadzieję, że ta figura Matki Bożej, figurka, będzie nas wszystkich chronić i nawracać.
Matkuj nam, Maryjo, jak mawiał Jan Paweł II.
Matkować, nawracać i radośnie witać rzesze wędrujących tędy pielgrzymów, których pierwsze spotkanie z sakrum Jasnej Góry to właśnie spojrzenie na nową rzeźbę.